Dziękuję tutaj Polskiemu Związkowi Bokserskiemu, ale także miastu Rypin za współpracę. Trzecia gala, tak jak Pan powiedział, za chwilę 26 stycznia. Dla miłośników i sympatyków boksu serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu rypińskiego na tą wspaniałą galę. Tak jak Pan powiedział, trzecią galę w Rypinie.
Kolejny raz najlepsi zawodnicy tak naprawdę boksu olimpijskiego pojawią się w Rypinie. Widowisko transmitowane przez TVP Sport. Duża promocja, jeżeli chodzi o sport, duża promocja, jeżeli chodzi o walory miasta i miejsca, w którym będziemy.
Oczywiście tutaj wspaniała promocja nie tylko w regionie, ale także na cały kraj poprzez media krajowe, TVP Sport. Cieszymy się bardzo, że właśnie będzie transmisja, kolejna już transmisja na cały kraj. Zapraszam wszystkich sympatyków, którzy nie otrzymają biletów przed telewizory, żeby oglądać tą wspaniałą kolejną już galę w Rypińskim Centrum Sportu.
Warto też podkreślić, że infrastruktura jest przygotowana do takich widowisk. To już nie pierwsze takie widowisko. To też pokazuje, że takie przedsięwzięcia mają sens i robić je tutaj należy.
Oczywiście gościliśmy piłkarzy ręcznych, siatkarzy, organizujemy różnego rodzaju wydarzenia, ale myślę, że to wydarzenie, które będziemy organizować 26 stycznia, będzie wielkim wydarzeniem boksu. Cieszymy się bardzo, że przyjeżdżają mistrzowie świata, a także będą kobiety. To wszystko przed Igrzyskami Olimpijskimi, które odbędą się w Paryżu. To będzie też przedsmak, bo wiem, że we Włoszech będą kwalifikacje olimpijskie i tutaj trzymamy kciuki za naszych wspaniałych bokserów. Szanowni Państwo, zapraszam wszystkich miłośników boksu do Rypińskiego Centrum Sportu w Rypinie 26 stycznia na godzinę 19. Bilety dostępne w kasach Rypińskiego Centrum Sportu. Serdecznie zapraszam.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.